Siemandero, siemandero, witajcie w kolejnym odcineczku. Dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy na grzybobraniu. Już zacząłem tutaj działać. <clears throat> Lekka zadyszka jest pod wyjściu pod górę. No ale myślę, że coś tam będziemy jeszcze relacjonować. Na razie się rozglądamy w terenie i szukamy dzisiaj prawdziwych okazów, także do zobaczenia w kolejnych wejściach. I słuchajcie, kolejny okaz. Myślę, że zdrów jak ryba czeka na nas tutaj. Także bierzemy, rozglądamy się w okolicy, czy nie ma czegoś fajniejszego i lecimy sobie dalej. Elo, elo, to ponownie ja. Idę sobie na spokojnie, a tu widzę jedną niespodziankę i pozwolicie, że podniosę swe szanowne 4 literki. I tutaj kolejna sztuka, także do kolekcji się przyda w sam raz. Elo, elo, to ja po raz kolejny. Znowu trzeba by było paść na kolana i sięgnąć takiego przystojniaczka tutaj, który czeka na nas w promieniach słonecznych. Także zabieramy gada i lecimy dalej. Elo, elo, witajcie w kolejnym wejściu. Tutaj widzę, czekają na nas dwa przystojniaki. Jednego już zerwałem, był trzeci. Także zobaczymy, co tam nas dalej czeka. Do zobaczenia w kolejnym wejściu. Cześć. Elo, elo, to ja melduję się z frontu. Tutaj mamy taką malutką sztukę nadgryzioną zębem czasu, ale weźmiemy, zobaczymy, co tutaj będzie się dalej działo. Elo, elo i melduneczek z frontu. Mamy tutaj taką oto sztukę. Myślę, że idealnie nada się do naszej kolekcji. Także bierzemy i lecimy dalej. I słuchajcie, kolejne widzę piękne zjawisko. Tutaj mamy zjawisko tak zwanego menelstwa pospolitego. A tutaj mamy pięknego grzybka, który sobie pięknie wyrasta. Także obie rzeczy sobie zabieramy i będziemy miło wspominać tych, którzy nie szanują leśnej przyrody. Także do zobaczenia w kolejnym wejściu. Cześć. Elo, elo i słuchajcie, powoli na dziś kończymy zabawę z grzybobraniem. Udajemy się do limuzyny. Ale no jak to na wejściu bywa, Zdarza się taki prawdziwy okaz, który, że tak powiem, no troszeczkę nam tutaj drogę zawadza, więc będziemy go brać do naszych zbiorów. Także tym pięknym widokiem żegnam się z Wami i kto oglądał, tomu dziękuję. Ewentualnie do przyszłego odcinka. Do zobaczenia. Cześć.